Witam wszystkich bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Kot łowi ryby. Ogólnie rzecz biorąc, napisaliście mi względem poprzedniego, poprzedniego odcinka parę komentarzy, które uderzyły mnie w twarz, ale generalnie tutaj na przykład pisze Cat goes fishing Fun, pisze używając flika, jesteś w stanie zejść poniżej poziomu nurkowania spławika, fajnie wiedzieć. Yy, tutaj trzydzieści dziewięć trzydzieści dwa miałem się takiego farta, to było jeszcze poprzedni, poprzedni, poprzedni odcinek chyba, że po prostu nie wiem, że, yy, że torbi na skraju wyginięcia, co nie? A jeszcze, że stalker yy, stalkuje najsilniejszą rybę, jaką znajdzie, pewnie będzie pływał daleko za zasięgiem twojej łódki koło przerażających ryb. Dobrze wiedzieć, bo stalkera musimy polować. G C T jeden pięć sześć dziewięć napisał: Siema Bladii, na nowym kanale pewnie nie zauważyłeś, ale dwadzieścia jeden czterdzieści dziewięć torby wyginęły, szesnaście trzydzieści trzy, moment wyłowienia. Ogólnie rzecz biorąc było to, chyba to był poprzedni odcinek. W każdym razie przez przypadek, nie zdając sobie z tego sprawy, wyginąłem jedną rybę. I nie wiem, czy to jest jakieś ze sobą konsekwencje nosi, ale generalnie przypał mega. Widzowie, czy to są jakieś konsekwencje tego, że e, wyginąłem jedną rybę? Bo szczerze mówiąc jestem przerażony. Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. Chyba tutaj ktoś napisał, że powinienem dostać osiągnięcie O P S. Tak jest, tak, tak, mam osiągnięcie O P S. Przez przypadek wyginałem jedną rybę, nie zdając sobie do końca z tego sprawy, że mogę ją wyginąć. Czy są jakieś z tego powodu konsekwencje? Bo szczerze mówiąc jestem przerażony. No. I tak, i tutaj tak swoją drogą, po wyginięciu torby podczas sztormu pojawia się nowa ryba o nazwie Ghost. Nie wiem, czy Ghosta nawet przypadkiem nie złapaliśmy już. Jest, Ghost jest, ale to chyba nie jest, to chyba nie jest ten, co nie? To chyba nie jest, e, to chyba nie jest Ghost, bo my pisaliście chyba o Ghoście, co nie? Czy chyba się źle przeczytałem? No nic, w każdym razie tak wygląda sytuacja. E, Bladii na misję o rybie sztormi, bardzo rzadka ryba. Żeby ją złapać, to trzeba podczas sztormu wyczaić, gdzie jest jej miejsce i wyłowić. Ryba to jest średnią rybą, którą e, niezłapanie kosztuje paręnaście razy uruchomienie gry. Uważaj na duże i większe ryby, czyli generalnie sztormi z tych wszystkich ryb jest rybą najtrudniejszą. I akurat tak się składa, że się zbliżyła noc, bo akurat odpaliłem tak odcinek, że jest noc. Dobra, <clears throat> widzowie moi drodzy, połapiemy trochę w nocy, co nie? Połapiemy trochę w nocy, zobaczymy, czy uda się złapać coś fajnego, co nie? Czyli generalnie mamy taki, taki problem, nie wiem, można powiedzieć jest, że y, Stalker śledzi duże ryby, co nie? Nie, nie, ty nie, ty za wcześnie. W sensie, żeby nie było, go możemy złowić, ale zacznijmy od jakiejś drobniejszej ryby, żebyśmy go złowili, bo go możemy w sumie złowić, skoro tak się już nam napurmuszowuje tu. Tutaj to jest chyba ta ryba, w ogóle ciemno jest, załóżmy sobie latarkę. Dobra, no to zaczynamy kolejny dzień w łowieniu rybów. Dobra, zobaczmy. O, chodźmy, złapię go.
On nie, on potrzebował haka? Myślałem, że on nie potrzebuje haka, w sensie... No dobra, może potrzebował haka, zapomniałem. Eee, to jak potrzebuję haka, to ten, to ten. To zapomniałem, jeśli potrzebuję haka, wiecie? Myślałem, że nie potrzebuję. Dobra. To weźmy sobie haka jeszcze raz. O, jest iż ten wredny, wredny. Ta wredota jeszcze jest, co nie? No ale spróbujmy złapać tego, bo on jest łatwą rybą w miarę. A trochę za niego płacą. No dawaj, chodź tu. No i mamy go, co nie złowimy go, bo to zawsze dodatkowe pieniądze, a trzeba w tym biznesie... O kurde, no chyba, że w ten sposób to się uda. No to zapomniałem. Ja pierdykam, zapomniałem o tym debilu, że on tutaj przeszkadzać będzie. No właśnie, zapomniałem o nim. Że jest ten debil. Dobra, wiecie co? Chodźmy dalej w ogóle zobaczyć. Zarzućmy i zobaczmy, co tu mamy, co nie? Bo piranie tego nie zjedzą. Jakiś taki dziwny bydlak jedzie. Ale nie chciałem ciebie. Ale dobra, tutaj najgorzej, że tutaj radar nie działa, co nie? Jest taki, taki teren, że tu radar nie działa, ale ogólnie no, no średnio, nie chciałem akurat tych. Tylko tutaj znowu łowimy trochę na ślepo, co nie? Bo to są tereny takie, wiecie, niezbadane tak naprawdę. Więc tutaj mega, mega na ślepo łowimy, co nie? Mega na ślepo. Teren e, grasowania piranii. O, znowu ten bydlak. No niestety, no tak jest czasami, co nie? No powinniśmy szukać stalkera, no ale i tak będzie problem, bo tam ta duża ryba lata, to nam będzie tylko przeszkadzać, co nie? Ale to jest też problem, jeśli chcemy na przykład taką przysłowiową piranię złapać, znaczy nie piranię, tylko cokolwiek, to jak ten duży... O, co to jest? On się jakby boi przynęty, co nie? Widzicie, ucieka, ucieka. Jakby trochę uciekał od światła, boi się. Dobra, jesteśmy już bardzo nisko. Oj, mamy, mamy dno, mamy dno. Co to jest? Zgasił światło! Co za typ! Widzieliście to? Jaki cham? Nic nie widzę, jeśli o to chodzi. Tylko kontury leciutkie. No, jakaś taka fajna ryba się złapała. Ale złapała się. O kurwa. Nie! No to tyle byłoby z tej ryby. Dobra, chodźmy tutaj, jest jakieś zgromadzenie. Chodźmy zobaczyć, co to za zgromadzenie. O! To jest stalker! Bez jaj, ale numer! Udało mi się złowić w końcu tego stalkera! Chillował sobie bombę koło dużej ryby. A tam koło dużej ryby po prostu zachillował bombę. Yes! Mamy to! Nareszcie, widzowie, po tylu latach po prostu całkowicie, całkowicie randomowo złapaliśmy, no, stalkera, co nie?
Ale numer, widzowie. Jak far, jaki farcik, będziemy mieli Starkera, nareszcie kolejny quest. Myślałem, że w życiu nie zrobię tego questa. Mimo wszystko nadal nie widziałem komentarzy, które pomagają mi z Carverem. Ja nie wiem, tyle już Carvera próbuję złapać, ani nikt z was nie napisał mi, jak złapać Carvera. Nie wiem, o co chodzi. Lionfish, Lionfish, jak to może wyglądać? W ogóle zobaczmy, jak wygląda Lionfish. Ja sobie chyba też go zaraz wygoogluję, żebym wiedział, jaki kolorystykę ma, bo będzie trochę łatwiej. I to jest ryba średnia, zobaczmy. O, lionfish, tak, takie, no dosyć charakterystyczne, jakby nie patrzeć, co nie? Bo widać, e, taki jest ten. W każdym razie nie mam pojęcia, jak nadal złapać tego Carvera, który się przykleja do ściany. No totalnie, totalnie nie wiem. No ale dobra. Próbujemy, zaraz się dzień zaczyna, spróbujemy złapać lionfisha, co nie? Chodźmy gdzieś dalej, bo dalej tutaj, może tutaj, wiecie, lepiej będzie mi iść tutaj też dalej, co nie? To jakieś też duże były takie. O ty gałganie, zostaw! Dobra, albo że w sumie? O, ładnie. No i tego złapiemy. To też jakaś ładna ryba to się wydaje strasznie. Taka ładna. Ale widać, że bardzo waleczna też. Dobra, poddała się, ale... Ale tyle co naciągła się. O, chyba się uda, chyba się uda. No i mamy jakiegoś... Jakiegoś gałgana złapaliśmy. Dobra, jest problem, widzowie, jest problem. Nie mam pojęcia. O, te ryby są drogie. Hono tu, hono tu, hono tu, twardzielu. Hono tu, hono tu, hono tu. Taki cwany jesteś? Nie mogę. Złap, no złapią rybę, co ty robisz? Kocie! O, ma, nareszcie. Tam dwieście czterdzieści tysięcy pływało, dlatego tak zareagowałem. Ty debilu, Boże, jaki ty jesteś irytujący. Tutaj pływało, tak? dwieście czterdzieści tysięcy? Poczekaj, zobaczę. O, jest. Chodź, dwieście czterdzieści tysięcy! Chodź, chodź, chodź! Jeszcze tak blisko tego. Chodź, chodź, dwieście czterdzieści tysięcy. dwieście czterdzieści tysięcy się nie odmawia, że tak powiem. Chodź, no, chodź, chodź. Mam sprawę do załatwienia. Chodź, chodź. Dobra. Tutaj jeszcze drugie dwieście czterdzieści tysięcy gdzieś pływało. O kurde, co to za ryba jest? Ty debilu, widzisz, żebym, żebym ciebie chciał wyłowić? Ile ty jesteś warty? cztery tysiące? Do wody! Chodź, zobaczmy, tutaj gdzieś. Aha. Kurwa, jak się rzucają, jak na mięso. Dobra, wiecie co zrobimy? Bombę zainwestujemy. No strasznie... No strasznie tutaj e, dużo ich, co nie? Nawet dwieście czterdzieści tysięcy potrzebuję, nie. O, ten jest fajny nawet. Taki... <gasps> Dragonfish! O bogowie, Dragonfisha. No i to rozumiem.
Lion. Kici, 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 kici. Dobra, mamy. Łatwo, łatwo, łatwo. Dobra, wystarczyło to rozpracować. Proszę bardzo, Lionfish złapany. W końcu to ruszyło, co nie? Bo taki mieliśmy problem, że tam wiecie, mieliśmy taki problem cały czas. Ja wiem, że sprzedaję dosyć szybko, ale po prostu questa sobie też biorę nexta, co nie? E, wiem, że za pełną łódź tam jest bonus. A tam, co tam bonus? Komu po co potrzebne? Wróćmy na, wróćmy na bazy. Dobra, Lionfish oficjalnie złapany. Nadal Stormy tylko w sztormie, a Carver to wiadomo. Dobra. <coughs> Cryfin. Dobra, zobaczmy, co to jest ten Cryfin. Zobaczmy, czy to są małe na początku. Zobaczę, szukam, szukam. Ja, Cryfir, nie, tutaj go nie ma. Zobaczmy, czy tu jest. No, bo coś... O, jest Stormy, Carver, Cryfine. Takie coś, z takim wybrzuszeniem. Ja to znowu, ja to znowu standardowo. Dobra, nie jestem pewien, czy go widziałem gdzieś. Obstawiam, że jest w tych trochę dalszych wodach, co nie? <clears throat> Musimy dwa Cryfiny złapać. No dobra. O, to jest Cryfine! To jest Cryfine! To jest chyba on! Poczekajcie, zobaczę jeszcze raz. Tak! Dobra, ktoś mi chyba napisał w komentarzu, że go złapać nie jest tak łatwo. O co chodzi? Generalnie widzowie, żeby złapać tego kraj tego, to musimy użyć trochę sprytu. O co chodzi? Generalnie on lata z tym swoim rekinem. I podobno to jest tak, że żeby go złapać, to trzeba wyrzucić rekina daleko. W sensie rekina jak na pokład dasz, jakby go ciężko złapać, bo on lata z tym rekinem, co nie? E, ktoś mi napisał, że podobno to trzeba, nie wiem czy to prawda, ale ktoś napisał. No i tyle. Tylko ja nie wiem, gdzie on w ogóle, on jak pływa trochę chaotycznie, co nie? Tak, ale to jest on jak nic. O, jest! I teraz tak. Ktoś napisał, że trzeba rekina daleko wyrzucić. I tylko wtedy można go złapać. Ale chyba, nie wiem, czy ktoś mnie nie okłamał oczywiście. Nie, jest, jest. Kurde, widzowie, wy to jednak potraficie. Chodź tu. Chodź. O, debilu, debilu. O nie, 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 to był głupi pomysł. Nie wiedziałem, że go się nie da tak. Dobra, dobra. On chyba tam stoi, co nie? Stoi tam? Nie, no już znalazł te przyjaciela. Ale jakby koncept był dobry, co nie? Dobra, ale jakby koncept jest git, w sensie da się to zrobić. Jakby kumam koncept, co nie?
Tylko widzicie, go tutaj nigdzie nie ma teraz. O, jest, właśnie. Dobra. I teraz trzeba go wyrzucić daleko. No i to będzie trudne. Gdzie są małe ryby? Zacznijmy od tego. Będzie trudne, trzeba go wyrzucić i jak najszybciej go złapać, co nie? To jest bardzo trudne zadanie, ale spróbujemy. Tu była jakaś mała ryba. Jak na złość, co nie? Mamy go! Mamy go! Ale dwa krajfajny trzeba złapać. No trochę gorzej. Trochę gorzej z dwoma krajfajnami. Bo nie wiem, czy to nie trzeba w ogóle przeload, przeload, przeloadować gry. Wiecie? Dobra, sprzedajmy go. Bo generalnie nie wiem, czy w ogóle są dwa krajfajny, co nie? Bo to musi być chyba te double, takie połączenie. Tak na wszelki wypadek przelogujmy grę. Dobra, jestem już po przelogowaniu. Dobra, to tak więc idziemy znowu poszukać krajfajna, co nie? Udało się złapać jednego. Duża szansa, że złapiemy i drugiego, co nie? Po prostu chodźmy w te sam podobne tereny, jak byliśmy. To było właśnie tutaj te okolice, co nie? On tutaj grasował. Gdzieś w tych okolicach grasował właśnie nasz rekin. Ciężko oczywiście tak stuprocentowo to wyczuć, no bo pracował gdzieś tutaj był, gdzieś tutaj, gdzieś tutaj pływał, w tych okolicach. Sam pewnie praktycznie nadziawał na ten. Tu są te, o nie, te są te złośliwe, ja ich nie lubię. No, to jest jeszcze drugi, drugi złośnik. Tam na dole jest ten, mm, na dole jest ten nocny. O, pływają chyba. To są one? Coś tam pływało. A nie, to są ba bagu. Bagu, bagusie. Ach, no i złapał się. No i nie wiem, po co ci to było. O, tutaj coś pływa, ale to są bagu. Dobra, no pozwiedzamy sobie. W sensie szukamy rekina generalnie ze swoją rybką, co nie? Oni, oni tu lubili tak, oni tak nie pływali głęboko nawet. Oni gdzieś tak pływali, wiecie. Tak mi się wydaje, że to były ich tereny, co nie? Ach. O, jaka tam fajna taka ryba fioletowa była, co nie? Sprawdźmy, może tu pływają gdzieś. Nie, tu są tylko te wredoty. No ten Yellow Jack jest bardzo szybki, co nie? To na pewno. Możemy też spróbować oczywiście złapać yy, w końcu Carvera. Może się w końcu złapie, ale Carver no to tak średnio, średnio bym powiedział.
O, lol! Ryba za dwieście czterdzieści tysięcy się złapała. Chodź tu, rybo, za dwieście czterdzieści tysięcy. No, wiem, wiem. Dzisiaj, dzisiaj chcesz się złapać. Fantastycznie, mi też się to podoba. Ojej, już tak blisko i zaczyna walczyć. To co za... Co za ryba. Co nie, zero jakikolwiek wyczucia. Dała się wyłowić. Chodź. Dobra, był, był gdzieś tu rekin, był gdzieś tu rekin. Widzieliśmy to. No chodź, debilu. Był gdzieś tu rekin, pływał se. O, jest. Czemu bez przyjaciela jesteś? Ej, co jest grane? Ej, to jestem w szoku, szczerze mówiąc, bo nie ma jego przyjaciela. Co jest? Czyżby była jedna ryba na przyjaciela? No to drugiej, drugiego takiego rekina chyba nie znajdę, co nie? Dziwna sprawa, totalnie, totalnie go nie ma. Dobra, chodźmy do podziemi na chwilę. Eee, pójdziemy sobie do podziemi na chwilę. Wysadźmy jeszcze, chodźmy do podziemi. Spróbujemy złapać jeszcze raz karw. Nie ciebie, debilu. Ty to jesteś debil. Ciebie też nie. W sumie to nie tutaj w ogóle. Chociaż ładna ryba, taka dzi- dziwna, tej nie widziałem nawet. Chodź, dobra zresztą. Pierwszy raz ją widzę, złapmy ją. Trochę głęboko jest, więc długo ją wyciągamy ogólnie. Ale pierwszy raz ją widzę ogólnie, nie widziałem jej nigdy, widzowie. Nigdy nie widziałem tej ryby, dlatego jestem ciekawy, o co chodzi, co nie? Co to za bydle? Zobaczymy, ile jest warte. Taki dziwny dziubek ma wręcz, no. No ale złówmy w każdym razie, zobaczmy, ile to warte jest. Pewnie nic, zająć życie. O, jakiś gumper? Ile to było warte? Nie zwróciłem nawet uwagi, tak byłem, tak byłem zajęty nie, nie ten, nie złapaniem. Dobra. <laughs> Jak szybko o, o, owalił tą rybę. Myk, myk było. Jakbyśmy purchawkę mieli, to też byśmy mogli tego miecznika szybko złapać. No ale to ten. Dobra, spróbujmy jeszcze Carvera tylko złapać. Użyjmy kilka bomb. Lećmy w dół. On trochę tu bardziej na lewo. Mam dwadzieścia dziewięć sekund. Ojeju, trochę tego nie przemyślałem. W razie czego to jest czapka, ale no nie chcę czapki. Carvera bym chciał. Nie wiem, czy zdążę przed tym, przed świtem. Dobra, i tak go ich tu nie ma. Tam, gdzie myślałem, że będą, tam ich nie ma. Carver? Nie ma go tu, poszedł.
Zaraz będzie ciemno! Zamknij się! No i ciemno jest. Co, ja coś przynętę? O, złapaliście borsuka jakiegoś. Dobra. To chodź, panie borsuk. No chodź, panie borsuk, no. Już trudno, nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma Carvera, światło zgasło też. Nie znaleźliśmy na Carvera, jak tak chciałem go złapać, ale i tak nie wiem, jak go złapać w sumie. Ale pomyślałem, że może, o, tu jest ta, jakby co. Tutaj jest ta raszpanka, to możemy sobie też złapać szybko. No, raszpanka tu pływała, co nie? Gdzieś tutaj, o, jest. Kur... O, mamy ją, dobra. No i łatwo. Powiem wam, że tego chyba jedną z łatwiejszych ryb jest ten, jak już wiesz jak, to ten y, swordfish jest chyba jedną z łatwiejszych ryb do złapania tak naprawdę, bo tylko tą bierzesz na zwykłą przynętę, on się nadziewa i on jest bardzo dużo warty też, co nie? Trochę walczy, co prawda, mimo że jest bardzo blisko dna jesteśmy, bardzo blisko brzegu jesteśmy, to i tak trochę walczy, co nie? Widać, że uparty jest. Uparty jest, strasznie uparty jest i walczy, mimo że bardzo blisko tego jesteśmy powierzchni, to widzicie, nie chce odpuścić, co nie? Nie chce odpuścić. No i mamy go. Co ty robisz? Ja pier... No nie wiem, co zrobił mój kot. Nie wiem, co zrobił. No nie mam, nie mam, nie jestem w stanie tego wytłumaczyć. Chciałem zarzucić ten, on, on to, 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 on, on, on to wyrzucił. No i już drugi raz podobny. <laughs> Drugi, mój kot jest silniejszy. Cieszę się bardzo, że mój kot jest silniejszy, ale drugi raz. No dobra, chodźmy, może tym razem się złapie. Jeszcze raz na ten sam trik się złapie. Co za żenada, widzowie. No nie wiem, co mam powiedzieć, no. To jest chyba, no. No dawaj, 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 chodź, chodź, chodź. Dobra, tym razem się udało. Problem naprawiony, mamy praktycznie dwa miliony, co nie? Dwa miliony mamy pieniędzy. O bogowie, ile hajsu. Co to się wydarzyło, co nie? Naprawdę nieźle. Dobra, sprzedamy to, bo, bo czemu nie? To tak, generalnie mamy na razie najlepiej. Wiem, że to jest coś takiego, też mi widzowie pisali, że żeby odblokować nowe rzeczy, to też trzeba złowić jakąś tam określoną rybę i wtedy się odblokują, co nie? Cały czas będziemy polować oczywiście na Krajfajna i na Stormiego. Chodźmy jeszcze, jeszcze, zanim zakończymy odcinek, chodźmy jeszcze kawałeczek dalej, zobaczyć, czy tam coś jeszcze jest fajnego, co nie? No bo mamy jeszcze tą właśnie tam nie, nie, nieodkrytą część jakby świata, co nie? Tam gdzie jest, tam daleko. Tam jest dużo nowych ryb, co nie? Tu jest na przykład, o, takie, no te ryby to akurat norma, ale tu jest, przede wszystkim tu są te piranie, o. Co nie? I tu jeszcze rako radar dochodzi, co nie? Ale trochę dalej. No i tu już ten radar, już pomijam fakt, ten radar pomału się psuje. Tutaj też piranie, strasznie agresywne. Dobra, tutaj gdzieś po prawo, gdzieś tam coś po prawo było. O, są te, na przykład. Co nie? Ja mówię, co to za bydle, ale wygląda naprawdę mrocznie. Ja pierdykam. Jeszcze, o, takie coś tam pływało, widzieliście? Zobaczymy, ile to w ogóle warte jest.
sto trzydzieści? Przecież ja tu zarobię miliony. Dobra, szukamy coś, żeby piranie złapie ten. O, mamy. Kolejne sto ile? sto trzydzieści tysięcy? Ja cię kręcę, jaki łatwy hajs już tutaj się zdobywa. Za sto trzydzieści tysięcy? Co to jest? Proszę państwa. I myk, kolejne sto trzydzieści tysięcy. Kurwa, to się nazywa biznes. Widzowie. No ja już tak jestem bogaty tutaj. Dobra, złapmy jedną piranię. Bo tutaj, żeby wiecie, złapmy jedną piranię, żeby złapać coś potencjalnie też innego, co nie? Trochę się oddalmy w lewo. Radar fajnie jakby zaczął działać. O, złapmy ostatniego tego bydlaka. Kurwa, nie zdążyliśmy. Ale szybko płyną, co nie? Tutaj tak na granicy... O, mamy. Przecież to można ich wyłowić i łowić. Kurwa, jaki czysty zysk, widzowie, co nie? Czysty zysk, widzowie. To jeszcze jakiś żółwiowy w ogóle pływa. Dobra. Trzy takie złapaliśmy już, no. A tu na granicy świata jesteśmy, to w ogóle tutaj, to mogą być różne rzeczy, co nie? Na przykład, widzieliście, co to było w ogóle, co to pływa? Ona na, ona chyba, nie wiem, czy ona nie nabija właśnie piranii, tak jak tam było widać zresztą. Może ona łapie się tak samo jak tego Swordfisha, co nie? O kurwa, tutaj nie przebije się już. No, za dużo było. Ten by zjadł. Co tu jest? W ogóle zobaczmy, co nie? Taki, taka ryba jest, taka ryba jest. No jest dużo nowych ryb na pewno. O, taka ryba jest. No, muszę przyznać, że trochę nowych ryb jest, co nie? Widzimy, że trochę ryb nowych jest, co nie? Tutaj do złapania. Ach, dobra. Moi drodzy widzowie, myślę, że na dzisiaj wystarczy. W sensie, żeby nie było, dzisiaj bardzo ładny dzień, dużo ryb złapaliśmy. Nie wiem, napiszcie co z tym krajfinem, bo też jestem ciekaw. I to byłoby, no co, to by byłoby na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy emocjonujący odcinek. Trzymajcie się i elo, elo!